Mamy czwartek, więc tradycyjnie już zapraszam na film, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania. Na samym początku chciałem podziękować wszystkim tym, którzy dorzucili się do komputera. Zbieramy na komputer do montażu bardziej wymagających filmów. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Jeśli mógłbyś dorzucić kilka złociszy, byłoby super. Na tą chwilę mamy 30% uzbieranej kwoty i jakieś 70 dni do końca. No i dzisiaj taka mała rewolucja w naszych odcinkach Q&A, bo od dzisiejszego odcinka w tym cyklu naszym, w którym to odpowiadam na Wasze pytania, również na Wasze pytania będzie odpowiadał doktor inżynier Łukasz. I on będzie miał taki stały kącik na Q&A, w którym to będzie odpowiadał na skomplikowane pytania odnośnie chemii wody, filtracji i takich tam rzeczy bardzo trudnych. Także będziecie mieć źródełko fachowej, rzetelnej, sprawdzonej, naukowej wiedzy nie do podważenia. Także już dzisiaj zaczynamy. W dalszej części tego odcinka zobaczycie doktora Łukasza na żywo prawie że. I lecimy z pierwszym pytankiem. Lordzie akwarystyki. <laughs> Nie, no lordem to jeszcze nie byłem akwarystyki. A, spoko, spoko. Przyjmuję, przyjmuję. Pytanie do Q i A. Czy warto robić szkolenia z aquascapingu? Czy Ty możesz robić takie szkolenia? Pozdrawiam serdecznie. Oczywiście ja mogę robić wszelkie szkolenia, z tym, że nie wiem, czy mam odpowiednie kwalifikacje do tego, żeby robić szkolenia z aquascapingu. No, z talentem u mnie to jest raczej, wiecie, krucho. No, coś tam sobie zmajstruję i mi się bardzo podoba, ale no tak aquascaperem takim to bym się nie nazwał raczej, wiesz. Ja jestem akwarystą pełną gębą, można by powiedzieć, bo zawodowo się tym zajmuję, ale aquascaping to jest sztuka, to jest zupełnie co innego, to jest jak malarstwo. To moim zdaniem powinna być dziedzina sztuki, wiecie. Odwzorować coś takiego, no trzeba mieć takie pewne umiejętności, nawet powiedziałbym takie modelarskie, nie? No, pewne takie umiejętności modelarskie to by się przydały w aquascapingu, no bo odwzorować sobie na przykład skraj lasu, czy jakieś łąki, czy czegoś innego, no to trzeba mieć takie właśnie zdolności. Ja takich zdolności tak chyba nie do końca posiadam, wiesz? I generalnie wiedza wiedzą, ale wiesz, możesz wiedzieć wszystko o malarstwie, ale obrazu nie namalujesz. No to ze mną jest podobnie, nie? Więc myślę, że w Polsce znalazłyby się bardziej kompetentne osoby do tego, żeby poprowadzić szkolenie z aquascapingu. Ja mogę różne szkolenia inne prowadzić, ale z aquascapingu raczej, no chyba bym się nie ośmielił.
Myślę, że są osoby w tym kraju, które robią naprawdę przepiękne zbiorniki i oni mogliby się w tej materii wypowiedzieć. No i przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim tym, którzy w komentarzach pod ostatnim filmem niedzielnym, w którym dopowiadałem, jak sformatowałem kartę pamięci po tym, jak nagrałem, jak obsadzam akwarium roślinami. Nagrywałem to do drugiej w nocy, ganiając z aparatem, statywem, mokre łapy, rękawiczki, klej. <laughs> Się gimnastykowałem. Skoczyłem późno, nie zrzuciłem materiału do kompa, a na drugi dzień robiłem następny odcinek i machinalnie nacisnąłem formatuj. No moja głupota, nic tutaj, <laughs> nic dodać, nic ująć. No, dowiedziałem się później, że to można było ratować, że są programy, którymi to można zrobić, odzyskać te dane. Ja już nadpisałem tą kartę, bo nagrałem następny odcinek. <laughs> Ale jak no, mówią, nie ma tego złego, co dobre nie wyszło. Dostałem dobrą lekcję, teraz już bardziej się pilnuję. Używam więc większej ilości kart pamięci przede wszystkim. <laughs> Więc jakoś sobie będę radził. Z drugiej strony patrzę też na to w ten sposób, że wiecie, no to może by był fajny materiał, jak ja to robiłem, tak? Jak się przy tym styrałem i tak dalej, ale to jak się przykleja rośliny, jak się sadzi w podłożu, to jest masa takich filmów, a z takich wtop to jest mało. <laughs> Nikt się nie chce przyznawać do własnych porażek. No ja tam podchodzę do tego trochę inaczej, bo ja takim youtuberem jestem, wiecie, z doskoku, bo zawodowo się YouTube'em nie zajmuję, a robię filmy, żeby Wam pomagać. No i nawet tu napisał ktoś tak fajny komentarz. Film o porażkach też jest nawet fajniejszy niż film z rodzaju kupiłem, posadziłem i wszystko przepięknie. Nie powiem, oby więcej takich, ale dobrze się oglądało. <laughs> Nie, no fakt, ja się dzisiaj z tego śmieję. Wtedy byłem złamany, wkurzony, rozgoryczony i w ogóle, nie? Ja bym piorunami rzucał, jakbym mógł. <laughs> Ale dzisiaj też mi się śmiać z tego chce. No także dostałem nauczkę. Taka nauczka przyda się, nie? Bo uczymy się wszyscy na błędach, nie? Nie ma ludzi nieomylnych, wszyscy popełniamy błędy, a ja czasami robię takie wtopy, że sami widzieliście jakie, nie? No i dobrze mi tak. <laughs> Was mi tylko szkoda. <laughs> Bo ja tam, wiecie, bo ja wiem, jak się sadzi rośliny, jak się przykleja, ale niektórzy z Was może nie wiedzą. No chciałem pomóc, no i tak właśnie pomogłem. I tu jeszcze takie komentarze odnośnie tamtego filmu właśnie z niedzieli, gdzie tam miałem tyle problemów, które opisywałem, kartę pamięci i wiele, wiele innych. I tutaj może przeczytam jeden z tych komentarzy, bo było ich kilka, ale w tym tam takim tonie właśnie. Gratuluję pięknego akwarium, a problemy dotykają nas wszystkich. Cieszę się, że masz na tyle dużo odwagi, by pokazać swoje porażki. Trzymam kciuki za dalsze części budowy akwarium. Pozdrawiam, Marcin.
No powiem Ci, takie założenie jest tego kanału, żeby Wam pokazywać różne rzeczy. Ja tutaj, mając ten kanał, nie próbuję, wiesz, budować takiego wizerunku siebie, jakiego takiego, wiesz, człowieka sukcesu akwarystycznego, wiecie, że no, mi się wszystko udaje. No nie, nie, życie takie nie jest, nie wszystko się udaje. Widzieliście na poprzednim filmie, nie? Ile to tam rzeczy się spotkałem z takimi rzeczami, które no, wcześniej nie przewidziałem. Już nie wspomnę o tej karcie pamięci, ale tam ten dyfuzor nawalił i wiele innych tam rzeczy nawaliło, o których wspominałem i się nie spięło. No, takie jest po prostu życie. Ja tutaj nie chcę, wiesz, pokazywać wam jakiejś fikcji, tylko realnie tak jak jest. Ja zdaję sobie sprawę, że jest wiele filmów, na których na YouTubie zobaczycie, jak się buduje akwaria, sadzi roślinki, to wszystko, wszystko tak i na końcu zobaczycie taki efekt wow i już osoba, która takie akwarium zbudowała, pokazuje Wam już tam, jak to akwarium dojrzało, już wszystkie problemy były za nim, tak, jak ono już teraz super fajnie wygląda, nie? No, ale nie pokazują, co się działo po drodze. Nie pokazują wszystkich problemów, z którymi się spotkali, nie pokazują tych złych rzeczy, nie? No, żeby oczywiście postawić się w jakimś tam korzystnym świetle, żeby wyrobić sobie taką markę, takiego speca i tak dalej, i tak dalej. No, to jest zrozumiałe. No, ja takiej potrzeby nie mam, bo jak wspomniałem już, akwarystyką zajmuję się zawodowo, a nie jestem youtuberem zawodowym. Więc w swoim życiu akwarystycznym widziałem dużo rzeczy, poniosłem wiele porażek. Dzięki tym porażkom no, dziś jestem tym, kim jestem w akwarystyce, czyli człowiekiem, który sobie radzi. O, tak mi to powiedział, tak? Że sobie tam radzę i ogarniam pewne tematy, rozumiem pewne procesy, ale na własnej skórze musiałem się nauczyć pewnych rzeczy. Sporo to czasami kosztowało i nerwów, i nawet pieniędzy, wiecie, no, takie porażki, tak, coś się nie udało, no ale dzięki temu nauczyłem się tego, tamtego i jak się tak uczysz, powiedzmy sobie, nie wiem, 40 lat tego wszystkiego, no to potem już, no, jakąś tą wiedzę siłą rzeczy musisz mieć. No, zasada jest bardzo prosta. Jeśli chcesz robić coś bardzo dobrze, musisz to robić odpowiednio długo. Jeśli na przykład coś tam robisz, tak? Nieważne co. Zrobiłeś to 2, 3 razy, no to wyjdzie Ci tak sobie. Jak zrobisz to 10 razy, no to Ci już wyjdzie dużo lepiej. Jak zrobisz to 100 razy, no to już jest torpeda w tym momencie. Ale jak zrobisz to 1000 razy, to jesteś super ekspertem w tej sprawie. Nikt nic Cię nie zagnie, chyba że wypadki losowe. Albo własna głupota. No to i tak bywa, nie? I kolejne Pakomnich. Witaj mistrzu, chyba uciekło gdzieś moje pytanie do QA. No tak mi się chyba lekko gdzieś tam zapodziało. Ale jest, odnalezione w archiwum Mix było, jest, czeka. Akwarium 300 litrów, słodkie, podmiana raz w tygodniu, sobota. 100 litrów plus bakterie firmy, nie będziemy reklamować. Teraz system podmiany. 2 razy w tygodniu, środa i sobota, po 50 litrów. Jak lać bakterie? Po każdej podmianie czy raz w tygodniu?
W niedalekiej przyszłości zamierzam przejść na urządzenie Auto Aqua Smart AWC Duo do codziennej podmiany wody po 15 litrów. Jak wtedy z bakteriami? A tak w ogóle, to co sądzisz o takiej podmianie wody? Jest to dobre rozwiązanie? Pozdrawiam serdecznie, Paweł. Może zaczniemy od tej podmiany wody właśnie, nie? Moim zdaniem fajna sprawa, automatyzacja podmian wody, o ile nie musisz robić odmulania, bo na przykład masz substrat aktywny, masz trawniczki, nie odmulasz dna i tak dalej, i tak dalej. I to się automatycznie samo dzieje, codziennie 15 litrów wody. Jak najbardziej tak, dlaczego by nie? Może pozwolisz sobie na kranówę, bo możesz, a możesz używać wody do podmian automatycznych, również wody RO, bo możliwości jest wiele, tak? Oczywiście najprościej jest lać kranówę i tyle, nie? Bo tutaj jak masz wodę RO, no to musiałem przygotować w jakimś tam zbiorniku, no to trochę to tam jak gdyby komplikuje sprawę. No niektórzy nie mają wyjścia, jak ja na przykład. U mnie woda w kranie jest nieodpowiednia do akwarystyki raczej. Pewnie bogata w minerały i dla ludzi super, dla akwarystyki no tak ja nie bardzo, nie? No to <clears throat> taka podmiana wody jest torpeda, stała, zawsze, każdego dnia 15 litrów jak najbardziej. To nie musi przecież być tak, że raz w tygodniu wywalasz tam 30 czy 50% wody. Możesz to robić codziennie, nawet jeszcze lepiej. A jeśli chodzi o dodawanie bakterii z każdą podmianą, no ja nie wiem, czy ty w ogóle musisz podawać bakterie z każdą podmianą, no bo w sumie jeśli masz dojrzały zbiornik, więc te bakterie już u Ciebie od dawna sobie żyją, jeśli mają dobre warunki do rozmnażania, one tam cały, cały czas się rozmnażają. Czy jest sens podawać nowe bakterie? Oczywiście na samym starcie wygląda to zupełnie inaczej, tam podajemy te bakterie, tak? Na samym początku, potem tam co kilka dni jeszcze kilka razy i tak dalej. No ja tak robię przynajmniej. Ja tam już później Ci powiem, nie podaję bakterii. Chyba że zrobiłem jakąś wielką podmianę wody razem z odmulaniem i czyszczeniem filtra, nie? Gdzie musiałem wyczyścić bardzo porządnie filtr. No to w tym momencie to te bakterie bym podał. Ale tak, jeśli tego nie robisz, podawanie dla samego podawania, ja tu nie widzę większego sensu. Moim zdaniem te bakterie w Twoim akwarium już są i ta nowa dawka, czemu miałaby służyć, no nie do końca my wiemy. Ja tego nie robię, nie zauważyłem u siebie jakichś negatywnych skutków niepodawania bakterii z każdą podmianą wody. Twój portfel Ci podziękuje. Dobra, koniec mojego marudzenia. Posłuchajcie teraz doktora Łukasza.
Słuchajcie, żona obejrzała nagranie próbne i powiedziała, że wyszło jak mowa pogrzebowa. Mam się bardziej uśmiechać. Nie jest to dla mnie <laughs> proste, bo jest to, słuchajcie, zupełny debiut dla mnie jako youtubera. Daniel mnie w to wrobił, no ale postaram się w miarę możliwości najlepiej wywiązać z tej nowej roli.
Witam Was, ja mam na imię Łukasz, jestem technologiem wody i postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania dotyczące wszystkiego, co związane z wodą w akwarium. Minął ledwie tydzień, odkąd Daniel ogłosił pomysł polegający na tym, żebyście przesyłali pytania adresowane bezpośrednio do mnie. I muszę powiedzieć, że już pierwszego dnia spłynęło kilka naprawdę ciekawych i niebanalnych pytań, z którymi postaram się zmierzyć dzisiaj. Ponieważ nie są to pytania proste, to i odpowiedzi nie są takie całkiem krótkie, więc no, wygląda na to, że nie uda mi się w jednym odcinku odpowiedzieć na wszystkie pytania, które do tej pory zadaliście. Postaram się odpowiedzieć dzisiaj na dwa z tych pytań. Na kolejne będę odpowiadał w następnych odcinkach, więc zapraszam Was do oglądania. Zaczynajmy zatem. Słuchajcie, pierwsze pytanie zostało zadane przez Daniela jeszcze podczas poprzedniego, czyli 94. odcinka Q&A i chodziło o dozowanie dwutlenku węgla do akwarium. Mianowicie pytanie dotyczyło tego, czy są jakieś przeciwwskazania przeciwko temu, aby stosować ciągłe dozowanie dwutlenku węgla, czyli 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu, czy też jednak raczej, tak jak mówi druga szkoła, należałoby wyłączać to dozowanie na noc. No chodzi tutaj oczywiście o skoki pH, które są pewnym naturalnym zjawiskiem w akwarium, jak i w wodach naturalnych. No, dwutlenek węgla jest oczywiście podawany do akwarium po to, aby wspomagać procesy fotosyntezy, aby rośliny lepiej nam tutaj rosły. I konsekwencją tego są właśnie te naturalne wahania pH, ponieważ dwutlenek węgla po dodaniu do wody tworzy kwas węglowy. Kwas węglowy jest kwaśny, jak sama nazwa wskazuje, w związku z tym powoduje obniżenie pH. W dzień, kiedy rośliny prowadzą intensywnie proces fotosyntezy, one zużywają ten dwutlenek węgla z wody, w związku z tym no, wzrasta pH wody w akwarium czy w zbiorniku naturalnym. Natomiast w nocy no, fotosynteza nie jest prowadzona, natomiast rośliny oddają dwutlenek węgla w procesie respiracji i wtedy wzrasta stężenie dwutlenku węgla, spada pH, woda staje się bardziej kwaśna. No i takie dozowanie dwutlenku węgla w sposób ciągły, również w nocy, wtedy kiedy rośliny go nie potrzebują, a wręcz oddają, no, powoduje jakby zwiększenie tego efektu wahania, bo oprócz tego naturalnie oddawanego przez rośliny i organizmy żywe dwutlenku węgla dodajemy jeszcze ten, który pochodzi z naszej butli i przez to ten spadek pH w nocy jest no, głębszy niż gdyby działo się to tylko w sposób taki naturalny. W pytaniu zawarta była pewna sugestia, że chyba lepiej jest, jeżeli ten spadek, to wahanie pH jest w kierunku w dół, czyli kiedy woda jest bardziej kwaśna, że chyba rośliny bardziej to wolą niż odwrotnie i stąd sugestia, że być może no nie byłoby to takie, nie jest to aż tak niekorzystne, jeśli dozujemy ten dwutlenek węgla w sposób ciągły. No słuchajcie, ja tutaj się do końca nie mogę zgodzić z tym stwierdzeniem, że zmiana pH w stronę niższą, w stronę kwaśniejszą jest bardziej korzystna i bezpieczniejsza.
O co chodzi? No, po pierwsze, dwutlenek węgla rozpuszczając się w wodzie tworzy kwas węglowy. Kwas węglowy, jak sama nazwa wskazuje, jest kwaśny i w związku z tym jest substancją, no, może nie tak agresywną jak silne kwasy, takie jak kwas solny czy kwas siarkowy, ale jednak jest to substancja dosyć reaktywna chemicznie i dosyć agresywna, co oznacza, że no, w dużym stężeniu może prowadzić do takiego bezpośredniego uszkodzenia tkanek organizmów żywych. To po pierwsze. Po drugie, pH wody akwariowej ma wpływ na przebieg bardzo wielu procesów chemicznych i fizycznych, które dzieją się w akwarium. I niestety zmiana pH w stronę zbyt niską powoduje, że zaczynają dziać nam się tutaj no, niekorzystne zjawiska. I wymienię tutaj tylko dwa, może takie najważniejsze. Po pierwsze chodzi tutaj o formy występowania niektórych związków chemicznych, na przykład azot, o którym no, pewnie słyszeliście nieraz o cyklu azotowym. Wiecie, że jedną z pierwszych takich postaci azotu, w jaki pojawią się w akwarium, jest jon amonowy NH4+. Nie chcemy go, chcemy, aby był on przekształcony przez bakterie do innych, mniej toksycznych form azotu, ponieważ ten jon amonowy jest dosyć toksyczny. Ale chciałem Wam powiedzieć, że to nie jest jeszcze najgorsze, co może nas spotkać w akwarium, ponieważ przy niskim pH, przy kwaśnej wodzie, ten jon amonowy może przejść w formę amoniaku, gazowego amoniaku NH3, który to jest wielokrotnie bardziej toksyczny nawet niż jon amonowy. Więc tutaj obniżenie pH nadmierne, zbyt, zbyt duży spadek pH, no powoduje ryzyko bezpośredniej toksyczności amoniaku w akwarium. To jest po pierwsze. Po drugie, wszystkie procesy mikrobiologiczne, które dzieją się w akwarium, nazywamy je ogólnie filtracją biologiczną, no również nie są niewrażliwe na zmiany pH i zwłaszcza skok w dół, spadek pH w dół, no grozi nam tutaj wyjściem poza optimum, pewne optymalne pH, przy którym funkcjonują bakterie filtracyjne. O tym zresztą będzie troszeczkę więcej w kolejnym pytaniu, które jest z tym związane. No i grozi to co najmniej spowolnieniem lub no, mniej efektywnym przebiegiem procesu filtracji biologicznej przy bardzo dużym spadku, wręcz całkowitym zatrzymaniem procesu filtracji biologicznej. No tam są również inne zjawiska, mogą się dziać związane z niskim pH wody. To jest na przykład kwestia rozpuszczania skał w akwarium, kamieni. Przy niskim pH one rozpuszczają się znacznie bardziej intensywnie, więc rośnie nam na przykład twardość wody, pojawiają się dodatkowe jony wapnia i magnezu pochodzące z rozpuszczania skał, więc no, powiedziałbym, że no nie jest to korzystne zjawisko i generalnie naszym celem tutaj powinno być utrzymywanie no, w miarę stabilnego pH w akwarium. No nie powinno być ani zbyt niskie, ani zbyt wysokie. Tutaj naszym celem nadrzędnym jest po pierwsze dobranie tego pH tak, aby było ono optymalne dla organizmów żywych, które żyją w akwarium, czyli ryb, roślin, ale również bakterii.
Ale tu równie ważne jak sama wartość tego pH jest jego stabilność, ponieważ organizmy potrafią się przystosować do pH, nawet jeśli ono jest nieco poza optymalnym zakresem, pod warunkiem, że jest ono stabilne. I takie dobowe wahania są tutaj raczej zjawiskiem niekorzystnym. Powinniśmy starać się im przeciwdziałać, stąd dozowanie dwutlenku węgla w nocy raczej nie znajduje uzasadnienia. Oczywiście nie oznacza to, że zawsze dozowanie dwutlenku węgla w nocy będzie prowadziło do tragedii. To byłoby zbyt ogólne stwierdzenie. No bo jest tak, że zmiana pH, która może nastąpić w akwarium, zależy od bardzo wielu czynników, między innymi od tego, jak duże jest akwarium, jak gęsto obsadzone roślinami, jak silnie oświetlone, jaka jest twardość wody, więc niekoniecznie to jest tak, że nastąpi nam tu jakaś tragedia zawsze, ale raczej powiedziałbym, że jest to ruch w niekorzystnym kierunku i należałoby unikać tego dozowania w nocy. No, druga szkoła, o której tutaj widz wspominał, to jest wyłączanie dozowania w nocy. Myślę, że jest to lepsze rozwiązanie niż dozowanie ciągłe, ale no, moim zdaniem tak naprawdę najkorzystniejszym rozwiązaniem no, to jest sterowanie tym dozowaniem dwutlenku w zależności od pH, czyli zastosowanie sondy pH, która w sposób ciągły mierzy kwaśność wody w akwarium i w zależności od tego dodaje dodatkową porcję dwutlenku węgla lub wyłącza dozowanie. Jest to rozwiązanie najbezpieczniejsze, zapewniające największą stabilność pH w akwarium i takie rozwiązanie stosuję na przykład w tym zbiorniku, który tu widzicie za moimi plecami i wydaje mi się, że jest to rozwiązanie optymalne. Drugie pytanie nadesłał Jarek. Przeczytam teraz jego fragment, nie w całości, bo pytanie jest dosyć długie, ale te najważniejsze fragmenty. Od około roku w swoich akwariach stosuję niepopularną metodę rozpuszczania CO2. Mianowicie dyfuzor ceramiczny narurowy stosuję na wlocie do filtra kubełkowego. Celem tego działania jest wykorzystanie mediów filtracyjnych, wirnika i długiej drogi, którą przechodzi gaz, na całkowite rozpuszczenie gazu, tak aby woda była pozbawiona wszelkich bąbelków. Kilka razy podzieliłem się tym pomysłem na forach i grupach akwarystycznych, gdzie zostałem ogłoszony heretykiem akwarystycznym. Hejt akwarystyczny. Zarzucono mi przede wszystkim, że podając dwutlenek bezpośrednio do filtra mogę uśmiercić bakterie. Nie zauważyłem jednak spadku jakości filtracji, rzekłbym nawet przeciwnie. Odkąd stosuję tą metodę, nie mam żadnych problemów z biologią. No słuchajcie, myślę, że najprościej można by odpowiedzieć na to, że Jarek sam odpowiedział sobie, skoro nie obserwuje żadnych problemów, no to chyba jest ok, tak? No, skoro filtracja biologiczna działa nadal poprawnie, no to nie ma się chyba tutaj czego czepiać. Ale spróbuję jednak troszeczkę więcej powiedzieć i wyjaśnić, co może się dziać w takim filtrze. No, Jeżeli podajemy ten dwutlenek węgla na wlocie do filtra, a nie tak jak robi się to zazwyczaj na wylocie, no to myślę, że możemy się spodziewać, że w samym filtrze następuje lokalnie pewne obniżenie pH, tak? Bo zanim ta woda, w której rozpuszczamy ten dwutlenek węgla, wymiesza się z całą objętością wody w akwarium, w zbiorniku, no to początkowo zapewne jest nieco bardziej kwaśna niż reszta wody w akwarium. Czyli no, możemy się spodziewać takiego lokalnego obniżenia pH w samym filtrze. No, czy to dobrze, czy to źle dla bakterii. Słuchajcie, gdybyście spojrzeli w nieco starsze artykuły dotyczące na przykład nitryfikacji, to przeczytalibyście, że nitryfikacja jest prowadzona przez bakterie Nitrosomonas i Nitrobacter, które to mają pewien optymalny przedział pH, przy którym najlepiej funkcjonują. pH to wynosi od około 7,5 do 8 mniej więcej. No ale że potrafią się również zaadoptować i prowadzić ten proces w zakresie pH od 6 do 10. W miarę postępu badań nad procesami nitryfikacji okazało się jednak, że tak naprawdę istnieje znacznie więcej gatunków i rodzajów bakterii, które są w stanie prowadzić ten proces niż tylko Nitrosomonas i Nitrobacter. I są one w stanie robić to sprawnie przy zakresie pH znacznie szerszym niż tylko ten, który lubią bakterie Nitrosomonas i Nitrobacter. Więc jeżeli mamy w takim filtrze, powiedzmy lokalnie, to pH nieco inne i nieco niższe niż to optymalne dla bakterii nitryfikacyjnych, no to zapewne, zwłaszcza jeżeli to pH jest utrzymywane w miarę stabilnie, czyli jeżeli to dozowanie dwutlenku węgla jest w miarę stałe i nie mamy jakichś dużych wahań, no to zapewne doprowadzi to do tego, że kolonie bakterii filtracyjnych, które rozwiną się w filtrze, no będą dostosowane do tego pH, które tam w rzeczywistości występuje. I najpewniej no, może będziemy tam mieli mniej bakterii Nitrosomonas i Nitrobacter, a za to może będziemy mieli nieco więcej innych tych, które funkcjonują sprawnie przy tym niższym pH. Jednym słowem, wydaje się mi, że nie jest to duży problem, pod warunkiem, że rzeczywiście ten dwutlenek dozowany jest w miarę stale i wykształciły się tam stabilne warunki dotyczące kwaśności. Druga konsekwencja, która może się podziać w takim przypadku, to jest to, że no, pewne obniżenie pH może promować zachodzenie dodatkowych innych procesów filtracji biologicznej niż tylko nitryfikacja, a mianowicie mam na myśli denitryfikację. No, denitryfikacja polega na tym, że bakterie potrafią przekształcać azot w formie azotanów, czyli NO3, do azotu gazowego N2, który to już w postaci gazu wydziela się do atmosfery, czyli no jakby powoduje denitryfikację, zmniejszenie azotu w formie azotu azotynów w akwarium, tak? I to te bakterie, które realizują ten proces denitryfikacji, akurat preferują nieco bardziej kwaśne środowisko niż bakterie denitryfikacyjne, no, co oznacza, że takie działanie, o jakim tutaj pisze Jarek, może powodować, że denitryfikacja będzie zachodziła w nieco większym stopniu w jego akwarium czy w jego filtrze, niż gdyby ten dwutlenek węgla był dozowany na przykład na wylocie z filtra czy bezpośrednio do akwarium. No jednak, tak jak powiedziałem, nie wydaje mi się to jakąś tutaj straszną tragedią. No, na pewno tu nie jest dozowana aż tak duża ilość tego dwutlenku węgla, która by tutaj doprowadziła do wybicia bezpośrednio tych bakterii, bo znacznie wcześniej ubiłoby to po prostu ryby w akwarium, tak? Więc jeśli jest to stabilne dozowanie dwutlenku węgla, to nie wydaje mi się, żeby była to jakakolwiek herezja i myślę, Jarku, że powinieneś no, tutaj wytłumaczyć kolegom <laughs> hejtującym na forach akwarystycznym, że jednak nie mają racji. No, słuchajcie, tyle w tym odcinku. Nie chciałbym tutaj skraść całego odcinka Danielowi, bo przecież chemia wody to ledwie jeden z elementów hobby, jakim jest akwarystyka, więc nie możemy zająć całego czasu na tylko te tematy. Na kolejne postaram się odpowiedzieć w kolejnych odcinkach. Zapraszam serdecznie do oglądania. I słuchajcie, mam gorącą prośbę o komentarze pod tym odcinkiem. Piszcie mi, czy podobało się, czy coś powinienem poprawić, czy można to zrobić jakoś inaczej. No będą to dla mnie jakieś cenne wskazówki pozwalające mi po prostu podnieść jakość tego, co robię, tego, co robiłem wspólnie z Danielem i mam nadzieję, że dzięki temu będziecie bardziej zadowoleni. Ja już dzisiaj dziękuję Wam i żegnam się do następnego odcinka.
Pamiętajcie, że możecie przesyłać pytania do doktora Łukasza przez maila, którego znajdziecie w opisie pod tym filmem, czyli podwodne.swiaty i tak dalej, i tak dalej. I jeśli spodobał Ci się ten film, możesz mi postawić wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. I jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i za to, że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chciałbyś wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy, że klikniesz wesprzyj tuż obok nazwy kanału albo w link w opisie tego filmu, a system dalej Cię poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka.